Doktor Marek Zuber, ekonomista, analityk rynków jest naszym gościem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam, dzień dobry.
Jestem laikiem, tak jak miliony Polaków i po prostu mogę w tym się nie rozeznawać, ale pan w tym siedzi od lat i z tego pan żyje, więc ma pan wiedzę. Niech pan mi powie, czy ma pan wystarczająco dużo wiarygodnych danych, aby nam opowiedzieć, jaki jest stan finansów publicznych państwa?
No, oczywiście można się wczytywać w te wszystkie informacje, które do nas napływają, w te projekty, które są pokazywane przez rząd i no, większość rzeczy można jednak stamtąd wyciągnąć, stamtąd wyciągnąć. Większość, ale nie wszystko. Zaraz powiem dlaczego.
A ja pytam raczej o to, czy one są wiarygodne dla pana, bo ja słyszę bardzo dziwne informacje i ja się w tym nie łapię.
Faktycznie. No.
Może pan tak.
<laughs> Wie pan, ja wciąż wierzę w to, że te informacje, które są podawane przez nas, nie tylko przez rząd, ale też przez Główny Urząd Statystyczny, przez Narodowy Bank Polski, no, są, są wiarygodne, są oparte na, na rzeczywistości, która jest analizowana, która jest badana. No nie mamy chyba jednak wystarczających podstaw, żeby twierdzić, że jest inaczej, chociaż muszę panu powiedzieć, że miałem taki moment dwa lata temu, kiedy Główny Urząd Statystyczny to akurat nie kwestia rządzących, tylko najważniejsza w Polsce statystyczna, statystyczny podmiot, mówił o wzroście cen pieczywa, bodajże średnim wzroście o dziewięć i sześć dziesiątych procent, a moje obserwacje wskazywały na to, że to jest przynajmniej dwadzieścia pięć procent. Ale musimy pamiętać o tym, że to nie musi od razu oznaczać, że ktoś chce nas oszukać. To jest kwestia przede wszystkim sposobu pomiaru tego wszystkiego. No i tutaj ja jestem w gorszej sytuacji, ponieważ oczywiście ten mój pomiar to było dosłownie kilka piekarni w Krakowie i w Warszawie, więc ja wciąż wierzę w to, że te dane są wiarygodne. Natomiast szczególnie po stronie rządzących są nieprawdopodobnie mieszane, jeżeli mogę tak powiedzieć, rozmydlane. No, na taką skalę czegoś takiego nie obserwowaliśmy jeszcze w, podczas tych trzydziestu lat po zmianie ustroju w Polsce.
Dlatego pytam, czy mamy wiarygodne dane, abyśmy mogli oceniać, czy finanse państwa są w stanie, w którym nam się go opisuje, bo przez ostatni rok wpompowaliśmy w polską gospodarkę dziesiątki, może setki miliardów złotych w tarczach antykowidowych, a tygodnie temu dosłownie pan premier mówi nam, że po tym wszystkim mamy osiemdziesiąt miliardów złotych nadwyżki budżetowej. No jeśli tak jest, to niemiecka gospodarka przy nas to jest jakiś kulawy zenek w ogóle.
No ale to właśnie, to jest pytanie, o co pan, o co panu chodzi, panie redaktorze, bo jeśli mówi pan o wiarygodnych danych, to moim zdaniem, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie mamy podstaw, żeby mówić, że one są niewiarygodne. Ale jeżeli mówi pan o wypowiedziach polskich polityków, na czele z tym, którego przed chwilą pan wspomniał, to już jest zupełnie inna sytuacja. No, delikatnie mówiąc, to naprawdę najbardziej delikatnie mówiąc, Mateusz Morawiecki ma tendencję do tego, żeby niekoniecznie przedstawiać rzeczywistość taką, jak ona jest, szczególnie w obszarze gospodarczym. Więc oczywiście, że to jest P R polityczny. Oczywiście, zresztą nie tylko, co jest ciekawe, nie tylko Morawiecki ten P R uprawia, ale dołączył się do niego również prezes Narodowego Banku Polskiego. Przecież słyszeliśmy parę dni temu z, z jego ust, że jesteśmy średniej wielkości potęgą gospodarczą. Co to znaczy średniej wielkości? Potęga gospodarcza to potęga gospodarcza, no co średnia wielkość. Więc w ogóle jakieś takie dziwne określenia nam się tutaj serwuje. To jest P R polityczny z całą pewnością.
Ale my potrafimy z dużym przybliżeniem ocenić jednak ten stan finansów publicznych taki, jaki on jest. No i rzeczywiście ma pan rację, panie Marku. osiemdziesiąt miliardów, może nie nadwyżki budżetowej, ale zwiększonych dochodów do budżetu w tym roku. No ale z czego to wynika? No na przykład tylko dwa najważniejsze czynniki podam. Z tego, że zaniżono ten wzrost gospodarczy w tym roku w ustawie budżetowej, bo to nie jest osiemdziesiąt miliardów złotych, które nagle się pojawiło cudownie, tylko to jest osiemdziesiąt miliardów złotych w stosunku do planów rządowych. A zatem wystarczy założyć mniejszy wzrost gospodarczy niż ten, który rzeczywiście jest. Ja jeszcze tylko dodam, który oczywiście w jakiejś mierze wynika z działań rządu, wspomniał pan o tych tarczach, ale skoro tarcze, skoro pieniądze wpompowane w gospodarkę, w dużej mierze wydrukowane, nie tylko pożyczane, no to ewidentnie jest to wzrost na sterydach. No tak trzeba do niego oczywiście podchodzić i ten element w, w taki sposób nie jesteśmy w stanie oczywiście tego wzrostu utrzymywać w długim okresie czasu. I druga rzecz, gdyby nie bardzo ładny eksport w zeszłym roku, bardzo mocny wzrost tego eksportu, które też nie wynikają z działań rządu, no to oczywiście tego wydobywania się Polski z załamania by nie było. Więc to jest pierwsza rzecz, wzrost gospodarczy, a druga rzecz to jest inflacja. Prawdopodobnie przekroczymy w tym roku pięć procent, jeżeli chodzi o średnioroczną inflację, natomiast rząd zakładał inflacji grubo poniżej trzech procent. No to proszę zobaczyć, mamy jakiś towar, mamy jego cenę netto bez inflacji. Jeżeli ta cena rośnie i nakładamy na to V A T, który jest procentowy, podstawowa składka to jest, stawka to jest dwadzieścia trzy procent, to ta wielkość będzie większa. Cieszymy się z tego, że ceny rosną, cieszymy się z tego, że jest inflacja. Oczywiście, że się nie cieszymy, denerwuje nas to wszystko, bo naokoło wszystko drożeje. No ale faktycznie oznacza to większe wpływy do budżetu. Nawet używa się czasem takiego sformułowania podatek inflacyjny z punktu widzenia tych dodatkowych wpływów. Więc czy to jest powód, żeby się cieszyć? Wzrost gospodarczy na pewno, choć tak jak powiedziałem, pytanie, ile z tego dodatkowego wzrostu wynika z działań rządu? Naprawdę niewiele. No a inflacja to na pewno nie jest coś, z czego powinniśmy się dzisiaj cieszyć.
Użył pan takiego sformułowania, że zwrotu, o który często się ocieramy, rząd dodrukowuje pieniądze. Co to znaczy fizycznie? Ja wiem, że nie wiem, gdzie się drukuje polską walutę, ale to zamawia się jakieś palety tej gotówki, no bo substrat materialny musi być, ludzie mogą chcieć wypłacić je w bankomatach. Gdzie jest ten pierwszy rachunek, do którego dopisuje się te wydrukowane pieniądze, a potem się przelewa na inne?
No właśnie, no właśnie. Ja nie użyłem sformułowania rząd dodrukuje pieniądze, tylko zdrukowania pieniędzy. Finansujemy tarczę zdrukowania pieniędzy między innymi. To nie rząd, to Narodowy Bank Polski, to bank centralny w każdym kraju decyduje o tym, cywilizowanym oczywiście, decyduje o tym, ile ma tego pieniądza być. No i panie Marku, nie musi to oznaczać zwiększenie ilości pieniądza gotówkowego w obiegu. My mamy dzisiaj pieniądz elektroniczny, który to nie jest banknot, to nie jest moneta, którym także jesteśmy w stanie zwiększać całkowitą ilość pieniądza, która jest do dyspozycji gospodarki. Tak to bardzo ogólnie można określić. No i tak jak powiedziałem, to Narodowy Bank Polski o tym decyduje, ale to jest z punktu widzenia siły nabywczej, czyli tego, co kupujemy, tego, jak firmy inwestują, dokładnie taki sam pieniądz. Nie musi się zwiększyć ilość banknotów, żebyśmy zwiększyli ilość pieniądza w gospodarce. No i teraz pytanie. Jeżeli zwiększamy ilość pieniądza, ale nie zwiększamy o tyle samo ilości wyprodukowanych dóbr i usług, to co się stanie? No odpowiedź jest oczywiście jasna. No mechanizm rynkowy choćby mówi nam, że jeżeli popyt, a ten popyt wynika z tej ilości dodrukowanych pieniędzy, przeważa nad podażą, to mamy wzrost ceny. Mamy wzrost ceny, a wzrost ceny to jest inflacja. Więc te wydrukowane pieniądze, yy, oczywiście one mają swój koszt w gospodarce i tym kosztem nazywa się inflacja. Nie musi do niej dojść. Gdyby Narodowy Bank Polski zaczął ściągać te nadwyżki z rynku w odpowiednim czasie, to oczywiście nie przełoży się to na wzrost inflacji. Tak na marginesie, jedna z niewielu rzeczy, z którymi się zgadzam z prezesem Narodowego Banku Polskiego, to to, że my nie weszliśmy jeszcze w tą spiralę płacowo-cenową, to się tak ładnie nazywa, nie rozkręciliśmy jeszcze tej inflacji. W związku z tym rzeczywiście te, te wydrukowane środki na razie jeszcze bardzo mocno tej inflacji nie podbijają, ale nie zgadzam się z nim, że ten czynnik w ogóle nie jest obserwowany. Moim zdaniem widzimy go na przykład na rynku mieszkań i że tylko i wyłącznie ta inflacja, ten wzrost inflacji wynika z tego, że na świecie, na świecie, podkreślam, drożeją na przykład surowce, czyli że to wszystko zostało zaimportowane. Nie, moim zdaniem absolutnie tak nie jest i również czynniki wewnętrzne tą inflację pchają, no ale to jest jakby zupełnie inny temat. Także za wzrost ilości pieniądza w gospodarce odpowiada Bank Centralny, w naszych realiach Narodowy Bank Polski. Czy mamy się obrażać na Narodowy Bank Polski, że drukował? Panie Marku, wszyscy na świecie dokładnie tak samo podeszli do kwestii walki z załamaniem pandemicznym, bo ono nie wynikało w ogóle z cyklu koniunkturalnego, sytuacji gospodarczej. To było naciśnięcie guzika, wyłączenie gospodarek, zupełnie inna przyczyna. I ten sposób walki polegał na tym, że olbrzymie ilości pieniędzy wrzuciło się w tę dziurę, w to załamanie koronawirusowe, a te pieniądze pochodziły z pożyczek i właśnie to były te nowe, wydrukowane, w cudzysłowie, wydrukowane pieniądze przez banki centralne na świecie. Także na to rzeczywiście nie, nie można się obrażać.
To czym my się różnimy od na przykład Niemców, którzy wtłoczyli w własną gospodarkę również takie pieniądze, ale także chyba bilion euro z rzeczywistej nadwyżki budżetowej?
Niemcy, no właśnie, bardzo, bardzo ważną rzecz pan, pan powiedział, panie Marku, na końcu. Po pierwsze, Niemcy tak naprawdę w stosunku do wielkości swojej gospodarki to wtłoczyli w nią znacznie więcej niż my, bo Niemcy miały bufor, bo Niemcy miały rezerwę. Niemcy o ponad dwadzieścia punktów procentowych w ciągu ostatnich siedmiu lat zmniejszyły swój dług publiczny. W związku z tym pokazały, że potrafią to robić. Tak jak pan przed chwilą powiedział, osiem lat w niemieckim budżecie pojawiała się nadwyżka i to była prawdziwa nadwyżka, <laughs> zaraz do tego wrócę. Właśnie tą nadwyżką między innymi zmniejszano dług publiczny. Oczywiście jak mamy ten wskaźnik dług, wartość długu w stosunku do wielkości gospodarki, no to ten cały wskaźnik się zmniejsza, jak albo góra się zmniejsza, albo dół rośnie, a najlepiej jedno i drugie. No więc w Niemczech mieliśmy taką sytuację, że i udawało się te nadwyżki wygenerować i jednocześnie oczywiście bardzo ładnie się rozwijała gospodarka. W związku z tym, no już oczywiście pomijam, że Niemcy to największa gospodarka europejska, bardzo nowoczesna, bardzo innowacyjna, oparta na bardzo nowoczesnym, konkurencyjnym eksporcie. W związku z tym, mówiąc krótko, Niemcom wolno więcej. Ja wiem, że to jest takie sformułowanie, które denerwuje szczególnie dzisiejszych rządzących, ale taka jest prawda. No, oni są bardziej wiarygodni, w związku z tym są w stanie się bardziej zadłużyć. A my? No to proszę zobaczyć, panie Marku, wystarczy popatrzeć na naszych sąsiadów z południa, na Czechów. Czechy zmniejszyły dług publiczny w tym okresie fantastycznej koniunktury, czyli w latach dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dziewiętnastego o dwanaście punktów procentowych P K B. My o pięć. Dlaczego my tylko o pięć? Dlatego, że po pierwsze ani razu nie pokazaliśmy nadwyżki w budżecie. A dlaczego nie pokazaliśmy nadwyżki w budżecie? Bo były inne pomysły. Ja teraz nie dyskutuję, czy program pięćset plus ma sens, czy nie, ale to kosztuje. Obniżenie wieku emerytalnego kosztuje. Trzynasta emerytura kosztuje, wyprawka kosztuje. To są miliardy złotych. W zeszłym roku to było około siedemdziesiąt miliardów dodatkowo wydanych pieniędzy. No i teraz, skoro wydajemy te pieniądze, co oczywiście też ma wpływ na gospodarkę, na przykład w postaci wzrostu konsumpcji, to też trzeba oczywiście bardzo mocno powiedzieć, jak wydajemy te pieniądze, to nie zmniejszamy odpowiednio długu publicznego. I jak się wydarzy teraz coś takiego, jak się wydarzyło, czyli pandemia, to takie Czechy mogły znacznie więcej niż my pożyczyć, ponieważ pokazały znowu, jak potrafią zmniejszać dług publiczny i ten dług publiczny w Czechach był wyraźnie mniejszy niż u nas.
Ale ja słyszę, panie, panie, panie Marku, ja słyszę od, od prezesa Glapińskiego, że, że to do nas przychodzą po pożyczki w tej chwili.
Więc to,
Tyle tej kasy jest.
no więc ja się, ja się, to panie Marku, no oczywiście wiarygodność Polski jest wysoka, ale ta wysoka wiarygodność wynika z tego, że no faktycznie stan finansów publicznych nie można powiedzieć, że jest katastrofalny w Polsce dzisiaj, co nie znaczy, że jesteśmy najlepszym pod tym względem krajem w Europie, bo nie jesteśmy. Jeszcze raz to podkreślam. Niemcy mają dzisiaj kilkanaście punktów procentowych większy dług niż my w stosunku do P K B, ale wszyscy na świecie i tak wolą kupować niemieckie obligacje niż nasze, bo to jest pewniejszy kraj. To nie tylko taki wskaźnik bezpośrednio na to wpływa. No nie no, tak jak powiedziałem, no prezes Glapiński, tylko właśnie pytanie, dlaczego to robi? To jest pytanie bardziej pewnie do publicystów albo specjalistów od polityki i P R-u.
Bo to polityk, a nie ekonomista.
<laughs> No więc ja mam wrażenie, że trochę tak to wygląda. Ja myślę, że też tu jest zresztą bardzo wiele wykluczających się rzeczy. No bo tak, skoro tak fantastycznie się rozwijamy, jesteśmy potęgą gospodarczą, to dlaczego jednocześnie Adam Glapiński mówi, że nie będziemy podwyższać stóp procentowych, bo to może wyhamować wzrost gospodarczy? No jak jest tak fantastycznie, to co za problem?
W tej samej wypowiedzi, czyli w czasie konferencji po ostatniej podwyżce, wreszcie dokonanej, powinna być dokonana przynajmniej cztery pięć miesięcy temu, po podwyżce stóp procentowych Adam Glapiński mówi, ta cała inflacja, ten wzrost inflacji przychodzi do, do nas z zewnątrz, w związku z tym nie będziemy podwyższać stóp, bo podwyższanie stóp w takiej sytuacji jest bezsensowne, dlatego że nie wpływamy na czynnik, który powoduje wzrost inflacji. Ale na tej samej konferencji prasowej mówi, podnieśliśmy stopy, no właśnie po to, żeby dać sygnał, chociaż nie ma żadnych elementów wzrostu popytu, które mogą zwiększyć inflację w najbliższym czasie. No to zaraz, no to skoro bez sensu jest podwyższenie stóp procentowych, bo nie ma wzrostu popytu, to po co żeście, proszę państwa, te stopy podnieśli? Więc wie pan, no
A niech pan, niech pan powie, panie Marku, czy pan, pan się zgadza z tymi tezami zawartymi w głośnym w tej chwili już wywiadzie, zdaje się, z Pulsu Biznesu e, pana doktora Dudka, który wskazuje, że właściwie rząd stworzył drugi budżet, transferując gigantyczne pieniądze do różnych funduszy.
Marku, tylko, tylko myśmy o tym mówili, jakby to nie jest żadna nowość dla nas, dlatego że ja może nie do końca się zgadzam z tymi słowami, które tam padają, kłamstwo, oszustwo, no to jest pytanie oczywiście, co rozumiemy bezpośrednio pod pojęciem oszustwa, zaraz panu powiem, o co chodzi. Ja bym chyba nie użył takiego sformułowania, w każdym razie nie jeśli chodzi o te dokumenty, które widzimy, natomiast retoryka to już jest zupełnie inna kwestia, to co mówią nam rządzący w związku z tym budżetem. Po publikowaniu, po opublikowaniu projektu, czyli stało się to z miesiąc temu, chyba nawet już, już dalej, dokładnie takie tezy powiedzieliśmy, większość z nas. Deficyt budżetowy na przyszły rok trzydzieści miliardów złotych nie ma dla, dla nas żadnego większego znaczenia. Ja nawet dawałem przykład chyba drugiego roku mojej pracy zawodowej, to była, nie wiem czy pan pamięta, panie Marku, słynna dziura Bauca.
Pamiętam.
I wtedy publikacja założeń, założeń do budżetu, nie mówię już o, o projekcie budżetu, to było coś, na co my, ekonomiści, analitycy, czekaliśmy z wypiekami. Co będzie, bo to pokaże prawdziwy stan finansów publicznych, budżet państwa. A teraz tak nie jest.
A dziś co?
A teraz tak nie jest. Teraz po prostu po tych kilku tygodniach, czy te kilka tygodni temu, kiedy zobaczyliśmy ten projekt budżetu, no zresztą widział pan to wyraźnie, nie było specjalnie dyskusji na ten temat wśród nas ekonomistów.
Ale to pan, pan nie wierzy w rzetelność tego dokumentu? Nic z niego dla pana nie wynika takiego twardego?
Nie, oczywiście, że wynika, tylko problem polega na tym, że nie no, mamy założenia do budżetu, mamy inflację, mamy, mamy wzrost gospodarczy, śmieję się trochę oczywiście. Oczywiście, że wynika, dlatego że to jest jednak setki miliardów złotych, yy, które tam wpływają i które wypływają z tego budżetu, wynika. Tylko to nie pokazuje całości stanu. No i teraz problem w tym, że powyrzucano pewne rzeczy poza ten budżet, przede wszystkim do Polskiego Funduszu Rozwoju, do Banku Gospodarstwa Krajowego. To się na wielką skalę zaczęło już w zeszłym roku, bo przecież no kto to wymyślił, żeby Polski Fundusz Rozwoju yy, rozliczał tarcze covidowe. No oczywiście ci, którzy próbują bronić tego rozwiązania, mówią, no Polski Fundusz Rozwoju był bardziej sprawny, jeśli chodzi o dystrybuowanie środków. To pewnie jest jakiś argument, ale nie zmienia to faktu, że przecież moim zdaniem pomysł był taki, jak zrobimy to w P F R-ze, to nie będzie tego widać w budżecie. I te sto miliardów złotych nie zwiększy dziury w budżecie centralnym. Na szczęście bardzo szybko po, po takim medialnym nacisku i nas, i, i, i także jakichś podmiotów z zagranicy, choćby firm ratingowych. To było takie piękne sformułowanie. Ministerstwo Finansów po konsultacji z Głównym Urzędem Statystycznym stwierdziło, że no faktycznie to jednak także jest, jest dziura w budżecie państwa, te środki w Polskim Funduszu Rozwoju. No tyle tylko, że teraz mamy kontynuację, bo słyszymy o tym, że jeśli dostaniemy środki unijne, na przykład z Krajowego Planu Odbudowy, to ten wkład własny będzie pochodził przede wszystkim z emisji obligacji, którą zrobi Bank Gospodarstwa Krajowego, a nie znowu budżet centralny. Mówi się, że to ma być sto miliardów złotych. Czyli proszę zobaczyć, panie Marku, w normalnym kraju, no może to jest za mocne sformułowanie, ale w normalnej sytuacji to budżet państwa emituje te dodatkowe obligacje, czyli pozyskuje te sto miliardów złotych po to, żeby wpakować je w różnego rodzaju projekty. I oczywiście oznaczałoby to wzrost deficytu w przyszłym roku, jeśli te wszystkie pieniądze byłyby wydane w ciągu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, sto miliardów złotych, czyli nie trzydzieści, tylko sto trzydzieści, ale nie. My nie będziemy tego robili przez budżet, tylko przez Bank Gospodarstwa Krajowego.
No dobrze, ale mimo tego, ale mimo tego te agencje ratingowe, o których pan mówi, dają Polsce bardzo przyzwoitą notę na najbliższy czas.
Czyli tego nie ma w tym budżecie. Dlatego, że tak jak powiedziałem, panie Marku, wszystko to razem zbierając, szukając tych dodatkowych, poukrywanych różnego rodzaju pieniędzy w różnych obszarach, my nie wyglądamy źle. Ja nigdy nie powiedziałem, że polskie finanse publiczne stoją nad jakąś przepaścią. Natomiast nie pojedziemy tak za długo. Ja myślę, że to jest jeszcze przyszły rok. Jeżeli tylko sytuacja pandemiczna zostanie opanowana, to absolutnie będziemy musieli przejść do znowu normalności. Nie będzie mowy o tym, żeby pozyskiwać po dwieście trzysta miliardów nowych pieniędzy z rynku bez konsekwencji, na przykład bez potężnego wzrostu kosztu pozyskania tych środków. No i teraz pytanie, czy słyszał pan?
To se wydrukujemy.
Czy słyszał pan, no ale jeżeli wydrukujemy, to będziemy mieli za chwilę piętnastoprocentową inflację, rozkręci nam się spirala i będziemy mieli kryzys. I pytanie jest takie, czy słyszał pan, panie Marku, jakieś realne zapowiedzi dotyczące ograniczenia tego całego procesu, czyli na przykład kosztów różnego rodzaju programów budżetowych?
Chyba wręcz przeciwnie.
No gdzieś tam minister Kościński coś takiego gdzieś tam powiedział, chyba się dość szybko z tego wycofał, mówiąc, że to nie czas. No niech pan popatrzy na Niemcy. Niemcy bardzo precyzyjnie mówią, kiedy chcą znowu wejść w obszar zrównoważonego budżetu po tych wszystkich problemach pandemicznych. Oczywiście zakładają, że one się skończą rzeczywiście w przyszłym roku.
Ale panie Marku, myśmy w ten obszar budżetu zrównoważonego w zeszłym roku weszli przecież. Już nam pan premier powiedział, że jest zrównoważony budżet.
<laughs> Nie weszliśmy. Nie. Panie Marku drogi, panie Marku drogi. On zakładał, że będzie zrównoważony, w co ja nigdy nie wierzyłem. I nie sprawdzimy tego oczywiście, bo to jest równoległa rzeczywistość, ale moim zdaniem żadnego zrównoważenia budżetu w przyszłym roku by nie było, nawet jakby nie przyszła pandemia. Absolutnie w to nie wierzę i, i zresztą moim zdaniem przede wszystkim wzrost gospodarczy byłby dużo niższy niż ten, który za, ewidentnie w Polsce zaczynało się spowolnienie. Yy, tak jak w Niemczech, zresztą w Niemczech to spowolnienie już trwało rok. W związku z tym moim zdaniem to było wyssane z palca od początku i znowu kolejny element P R-u politycznego. Natomiast No właśnie, no i to jest problem. I panie Marku, jeszcze jedna rzecz w tym wszystkim. Ja nie uważam, jeśli założymy, że w roku dwa tysiące dziesiątym zaczyna się hossa na świecie, nie tylko na rynku kapitałowym, ale generalnie dobry czas w gospodarce w Europie to było przesunięte z uwagi na kryzys strefy euro. Ten moment zaczyna się w Europie w roku dwa tysiące czternastym. No to ta hossa trwała do roku, no właśnie, jeśli przyjmiemy, że skończyła się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, to możemy liczyć na to, że teraz mamy kolejne lata fantastycznego wzrostu. Ale jeżeli przyjmiemy, że nie, a ja uważam, że nie, to co się wydarzyło, to załamanie także na, na, na giełdach, ja nazywam koronawirusową korektą techniczną, to nie wynikało z cyklu ekonomicznego, tak jak dzisiaj mówiliśmy. To znaczy, że my nie możemy liczyć na to, że kolejne pięć siedem lat to będzie, to będą lata hossy na świecie.
Panie Marku, okej, to, to, to na koniec. Jeżeli pojedziemy tym torem, to kiedy się wykoleimy?
No i właśnie to chciałem panu, panie Marku powiedzieć, kontynuując tę myśl. Jeśli mam rację, to spowolnienie na świecie to już wynikające z sytuacji ekonomicznej, niepandemicznej, nie wynikające z czynników niezwiązanych z ekonomicznymi, nastąpi w ciągu kilkunastu miesięcy, może w ciągu dwóch lat. I proszę zobaczyć, co się wtedy stanie. Polska wejdzie w ten okres z wysoką inflacją, z narastającym długiem i będzie bardzo mocno hamować jako gospodarka. I to jest ten niebezpieczny moment, który może się wydarzyć już w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. No i to jest właśnie to. I py- pytanie, czy mamy plan, jakikolwiek plan na taką okoliczność, bo Niemcy mają. <laughs>
Marek Zuber, ekonomista, analityk rynków, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za wiedzę i za czas.
Bardzo dziękuję, bardzo mi było miło.